Siemano kolano, z tej strony Kajtek i nie gramy w Piernikowicach, nie, nie. Dzisiaj tworzymy własną postać, bo dodali coś bardzo fajnego na stylu na pelerynie. Na pelerynie. I mam bardzo jeszcze ciekawe właśnie. I ta peleryna, która jest tutaj z tyłu, to właśnie to jest za darmo. I z tego będziemy używać do stylowania naszego nowego skinka. Dobra, zaczynamy. A, i jeszcze zostawcie łapkę w górę, suba. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie no jeszcze więcej Minecrafta, bo no już trochę rzadko już tak nagrywam, no ale sorry. Tak jest. O! To bardzo się nie przyda. Jak na I am Steve to okej, ale nie robimy Steve'a, tylko siebie. No chyba mam takie coś. Tak, mam takie. A teraz włosy. Ja jestem chłopakiem, ale niestety przyszedł Alex. Ale dużo jest dziewczyn niż chłopców. Chyba by dał to, bo ja mam takie. O! O, to bardzo mi przydatne. Myślę, żeby zrobić tak jak Steve'a.
No bym dał se to, ale to mi bardzo jest nieciekawe. Jezu. Albo niech będziemy mieć czopeczkę właśnie. Niech będzie. Niech będzie zielony. To teraz robimy oczy. Co to jest? Coś zostawiłem. Ja. No mam niebieskie właśnie oczy, to więc dajmy takie. No usta. Nie dajmy takie normalne. Jak mam to znaleźć? A i jeszcze przypominam, że będzie live w piątek o godzinie 16. Właśnie. I robimy do 20. Bo jutro będzie, bo następnym dniu będzie sobota. Inteligencja. Więc 2 dni właśnie będzie. Nie? Peleryna. Mam to bardzo legendarne, ale tu dali po listę. Dam sobie jednak to, bo Nie pytajcie się. Jak to wygląda? O, jak chcę to mieć? Dobra, załóż. I co? To jest bardzo nudne. Walka z cieniem. To jest bardzo nudne. To jest skrzypienie, ale jak to wygląda? O, to już usunęli? Już usunęli tą emotkę. Ja. Co to jest? Jest. O! To 4,50! Kto kupuje? Co to? Kto chce kupować za to Brick Brain? Halo! Dobra, dajmy pomachanie. Klaskanie. Dobra. Kreator. Dobra, dobra, dobra. Ty. Wzrostu nie mam. No, to nie ma żadnego. Właśnie chciałbym to mieć, ale to koszt. Dobrze, 12,50 to nic fajnego. O, kurteczki.
No właśnie, zaczyna być. Co założę, jak będzie ciepło na Piernikowicach. No to i myślę. Dobra, no nie będzie normalnie. Góra. To niech będzie. <gasps> Ej, nie wie. Ej, czy też jest taki popcorn? Czy nie ma? Nie ma, ale inne rzeczy tutaj. O, teraz. Nie pytajcie się, dlaczego ja tak mówię. Nakrycie głowy na pewno nie wezmę. Dół. Ale owieczki super. Jak to? O! Dobra, ja sobie to sobie wezmę. To sobie jeszcze dam to. Jakie fajne okularki. Ej, dobra. Dobra, ja to sobie wezmę. Jak... Ej, to jest bardzo fajne, żeby mieć na ten... No takie bardzo fajne... To jest fajne na mojego Discorda nawet. Co jest? Fajne. A mój Discord zaraz będzie właśnie się zaczynać.
Właśnie 1 czerwca. Więc no, długa droga. Ale jak uda mi się wcześniej, to zrobię w 15 maja. Dobra. No, kolejny odcinek, który będzie też dzisiaj, to będzie właśnie będzie na CubeCraft. Właśnie, nie pytajcie się, dlaczego mamy to, ale właśnie chcemy właśnie dopilnować, tak żeby byliście bardzo, bardzo szczęśliwi. Dobra, to koniec na dzisiaj. Jak to się spodobało, zostawcie łapkę w górę oraz suba. No i oceniajcie od 1 do 10. Albo jak chcecie jeszcze wyższą, to proszę bardzo.